Wraz ze startem nowego sezonu w Apex Legends do gry dołącza nowa legenda, tym razem jest to Conduit, którą widzicie za moimi plecami. Dzięki uprzejmości Electronic Arts miałem okazję już trochę pograć tą legendą, a w dzisiejszym odcinku pokażę wam jej wszystkie umiejętności, skiny oraz emotki. Mam nadzieję, że odcinek wam się spodoba, mam również nadzieję, że nowa legenda wam się spodoba, a teraz życzę miłego oglądania. Nowa legenda w Apex Legends, czyli Conduit i jej umiejętności. Sami zobaczcie, bo to bardzo ciekawa legenda. Jeśli chodzi o pasywkę, to jest Savior's Speed i chodzi o to, że jak biegniecie do sojuszników, to wtedy macie przyspieszenie biegania. Tak jak Bangalore pod ostrzałem szybciej biegnie, to Conduit będzie szybciej biegła, kiedy dobiega do swoich sojuszników. Jeśli zostaliście w tyle, to szybciej ich dogonicie. Jeżeli uciekacie z pola walki, bo za bardzo do przodu wyszliście, to również szybciej dobiegniecie do swoich sojuszników. Taktyczna umiejętność, czyli Radiant Transfer. Jej dron z pleców zapewnia dodatkową tarczę sojusznikom. To będzie moment, kiedy sojusznicy będą mogli się uleczyć, uzdrowić, schować, uciec. Bardzo fajne. Twórcy podkreślają, że ta legenda ma zwiększyć przeżywalność drużyny w walce. Bardzo jestem ciekawy tej umiejętności. Zobaczymy, jak ona wpłynie na rozgrywkę, ale fajnie, że nowy support wchodzi do gry. No i jeśli chodzi o umiejętność legendarną Energy Barricade, to jest taka barykada z takich jammerów, zagłuszaczy, którą Conduit przed sobą rozstawia. One zadają obrażenia oraz zwalniają przeciwników. To myślę, że będzie bardzo mocna umiejętność zarówno w ofensywie, jak i defensywie. Oczywiście jako support Conduit również może otwierać niebieskie skrzynki z zaopatrzeniem oraz craftować banery. Ciężko mi pokazać jej umiejętności, bo jej umiejętności nastawione są na sojuszników, a dostęp mam do strzelnicy, gdzie sojuszników nie widać, ale jak widzicie, po naciśnięciu taktycznej umiejętności ten dron się wystawia i w tym zasięgu dookoła Conduit wszyscy sojusznicy otrzymują dodatkowy pancerz i to daje im czas, żeby się uleczyć. Jeśli chodzi o umiejętność specjalną, to jak widzicie, mamy pokazane, gdzie ta barykada się rozstawi i zasięg jest naprawdę bardzo, bardzo znaczący. To nie jest coś, co można na blisko ustawić, można również na daleko i rozstawiamy to na drony.
Jammer time.
Conduit rozstawia te jammery i tak jak powiedziałem, jammery zadają obrażenia cały czas przeciwnikom oraz zwalniają ich ruch w ich obrębie. Bardzo mocna umiejętność, długo ta barykada jest rozstawiona, te pylony tej barykady można zniszczyć, poszczególne pylony można zniszczyć, więc można taką przebitkę zrobić w tej barykadzie, ale jak widzicie, jest to bardzo szeroka ściana, której przeciwnicy nie będą mogli przejść lub będą mieli po prostu problemy, żeby ją pokonać. Także ogólnie Conduit bardzo mocna, bardzo ciekawa legenda, która dołącza do Igrzysk Apex. Dajcie znać, co o niej myślicie.
Nowa legenda w Apex Legends to oczywiście nowe skiny Conduit i jej wszystkie legendarne skiny. Właśnie teraz lecimy. Pierwszy skin złoty, który mi się w sumie najbardziej podoba, Player One. Bardzo fajnie wygląda. Tutaj znowu klimatem trochę do Divy mi ona podchodzi, no ale dajcie znać, jakie wy macie skojarzenia. Branded in Blue też bardzo fajny skin. Ogólnie moim zdaniem Conduit naprawdę ma bardzo ciekawe i fajne skiny. Fajny klimat ma ta legenda w ogóle. Jestem bardzo ciekawy jeszcze, jak ona będzie po polsku zdubbingowana, bo polskiego dubbingu jeszcze nie miałem okazji ograć. Glided Radiance. Również bardzo fajny skin, taki bardziej królewski, arystokratyczny. Long Gone, kolejny skin to recolor, jak widzicie tego Branded in Blue, czyli zielony, taki pilotka bym powiedział. Malachite Monarch, czyli malachitowa monarchia, również recolor tego poprzedniego skina, ale też bardzo fajnie. Fajnie, że ma różne klimaty tych skinów. No Shade, kolejny klimat lotniczo-wyścigowy, bardzo fajna pomarańczowa skórka oraz Royal Obsidian, czyli ostatni skin legendarny dla Conduit, nowej legendy w Apex Legends. Dajcie koniecznie znać, jak wam się podobają te skiny, no i jak wam się podoba nowa legenda Apexa. No to jesteśmy na strzelnicy, żeby zobaczyć wszystkie emotki dostępne dla tej legendy. Lecimy po kolei. Dramatic End, dramatyczne zakończenie. Conduit trafiona, upada, lecz jej robot ją ratuje i podnosi. No i jest oczywiście kupa śmiechu, bo to jest bardzo zabawna legenda. Lecimy dalej, mamy muzykę. Powiem wam szczerze, że ta legenda troszkę klimatem przypomina mi Lucia z Overwatcha. Dajcie znać, czy również macie podobne skojarzenie. Co mamy dalej? Personal Grow, czyli to jest złota emotka i ona sadzi kwiatka. Bardzo proszę, taki piękny kwiatek i co fajne, ten kwiatek zostaje na mapie. Nie wiem, jak długo ten kwiatek zostaje na mapie i czy będzie on na zawsze. Jak zrobimy drugiego kwiatka, to tamten znika, czy mamy dwa kwiatki i możemy zrobić pole kwiatków? Mamy dwa kwiatki. Nie, zniknął. A czemu ten został, a ten zniknął? Nie mam pojęcia. Spróbujmy jeszcze raz. Myślałem, że będzie można zrobić pole kwiatków. O, teraz jest. To może można zrobić pole kwiatków. Dwa kwiatki. Sprawdzamy na szybko, ile kwiatków Conduit może zasadzić. Poddaję się przy 10. Będziemy musieli to później sprawdzić, ale jak widzicie, można zrobić pole kwiatków, a to jest fajne. No dobra, jeszcze jedna emotka. Shot to the heart, czyli strzał w serce.
Okej, jej robot robi serduszko.
Would love to see that on replay.
No i to są wszystkie emotki, które są dostępne. No to tak wygląda nowa legenda Conduit, która dołącza w tym sezonie do Igrzysk Apex. Dajcie koniecznie znać w komentarzach, co o niej myślicie. Ja się cieszę, że jest to kolejny support. Czy ona zastąpi Lifeline, czy zastąpi Gibraltara, czy Lobę? Myślę, że to jest troszkę inny support niż te poprzednie. Tak jak już mówiłem, twórcy podczas prezentacji podkreślali, że Conduit ma zwiększyć przeżywalność naszej drużyny. Czy będzie ona często grana? No to będziemy musieli trochę pograć, bo tak naprawdę teraz wygląda ciekawie i te umiejętności wyglądają fajnie, ale jak to wszystko sprawdzi się w walce, to pewnie okaże się po 2-3 tygodniach tego sezonu, kiedy już wszyscy nią pograją, kiedy hype na nią opadnie, no i zobaczymy, gdzie ona się odnajdzie w mecie, czy będzie grana, czy nie będzie grana. To jest oczywiście jedna z większych zmian w tym sezonie Apex Legends, bo nowa legenda zawsze dużą zmianą jest, lecz tych zmian jest sporo. Po pierwsze, nowy punkt burzowy. Mocno przebudowany punkt burzowy, który teraz wydaje się dużo lepszy. Dużo graczy narzekało na punkt burzowy. Będziemy mieli lepszy punkt burzowy. Mam nadzieję, że nam się spodoba. Zmiany w rankedach. Co prawda punktacja zostaje podobna, ale po pierwsze znika ograniczenie rank przy tworzeniu zespołu, także teraz twój kolega z brązu będzie mógł z tobą grać. Fajnie. Nie wiem, czy to dobrze wpłynie, czy nie, ale drugą dużą zmianą to są zadania, które trzeba wykonać, żeby awansować do kolejnej rangi. Jeśli na przykład jesteście w momencie, że macie awansować ze Silvera do Golda, to trzeba będzie zrobić zadania. A te zadania to na przykład wygrać mecz, albo być 3 razy w top 10, albo zadać jakieś obrażenia. Jestem przerażony, powiem wam szczerze, tymi zadaniami, bo mam wrażenie, że zostały one dodane jako kolejny garb zwalniający, żeby jeszcze utrudnić progres w rank-upach i żeby jeszcze bardziej zrzucić wszystkich, oho, rozłączyło się, niżej w randze. Zobaczymy, jak to wpłynie. Kolejną zmianą oczywiście Wingman, który teraz trafia do zrzutu zaopatrzenia i jest bardzo mocny. Twórcy podkreślali, że te bronie w zrzutach zaopatrzenia mają być jeszcze mocniejsze, tak żeby każdy chciał walczyć o zrzut zaopatrzenia. Bo w tym sezonie, przez to, że wiedzicie, że jest Prowler albo L-Star w zrzucie zaopatrzenia, to często nikt tam nawet nie chce iść. Więc to kolejna oczywiście zmiana. Tych mniejszych zmian będzie oczywiście dużo więcej, takich jak nerf Repeatera, nerf Hemlocka. To są małe zmiany, ale mają one wpłynąć korzystnie na rozgrywkę. Zobaczymy. Aha, R301 w krawciarce. Będziemy tęsknić. Zobaczymy, jak ten sezon nam się spodoba. Apex Legends Ignite. Gramy, zobaczymy. Dziękuję, że oglądałeś. Pamiętaj, żeby zostawić łapkę w górę, zasubskrybuj kanał, jeżeli jesteś nowy, a ja się już odmeldowuję. Cześć, na razie, pa pa.